Pokój i dobro, kochani. Dzisiaj jest 1 sierpnia, 18 niedziela zwykła, a ja bardzo serdecznie zapraszam Was na Zielone Pastwisko. Dzisiaj w Ewangelii, kochani, ludzie szukają Jezusa, ale nie dlatego, że widzieli znaki, nie dlatego, że Go szanują czy kochają, ale dlatego, że był dla nich praktyczny, że dał im chleba za darmochę. Jezus jednak pragnie miłości bezinteresownej. I ci sami ludzie również żądają od Pana Jezusa znaku. I od tego, czy ten znak będzie dla nich wystarczający, uzależniają, czy pójdą za Jezusem, czy uwierzą w Niego. Jezus natomiast chce miłości bezwarunkowej. Jako wzór swoich oczekiwań stawiają Mojżesza, który, jak mówią, dał im chleb z nieba. Jezus jednak mówi, to nie Mojżesz dał wam chleb z nieba. Tamten pokarm był przemijający. Ja mogę wam dać taki chleb, który trwa na wieki. Czasem, kochani, w taki sposób postępujemy w relacjach z innymi ludźmi. Czasem mówimy do kogoś, będę cię kochał, jeśli będziesz grzeczny. Albo na przykład, jeżeli mi coś dasz, to wtedy będę cię kochał. A czasem też chłopak mówi do dziewczyny, słuchaj, jeżeli mnie kochasz, to mi to udowodnij. Jezus, kochani, chce nas nauczyć takiej miłości bezinteresownej i bezwarunkowej. Nie mówi do nas, kocham ciebie, bo jesteś ładna. Kocham ciebie dlatego, że jesteś mądry. Albo jesteś grzeczny, więc dlatego cię kocham. Nie musimy zasłużyć na tę miłość. To, co musimy zrobić, to musimy przyjąć tę miłość i uszanować. Święty brat Albert mawiał, bądź dobry jak chleb, który leży na stole, do którego każdy może podejść i wziąć tyle, ile potrzebuje. Jezus chce być blisko ciebie, chce być jak pokarm, chce być bliżej niż koszula na twoim ciele, chce być w tobie i dlatego stał się pokarmem. I my również bądźmy dla innych dobrzy, jak chleb. Bądźmy dostępni, tak jak chleb. Myślę, kochani, że w każdym z nas jest mnóstwo różnych pragnień, różnych głodów. I niespokojne jest serce człowieka, dopóki nie spocznie w Bogu. Wciąż, kiedy pojawia się jakiś nowy sprzęt elektroniczny, to koneserzy często się zachłystują, zachwycają. Natomiast za jakiś czas wchodzi coś nowego i ten sprzęt odchodzi w niepamięć. I wciąż pragną, wciąż chcą czegoś więcej. Natomiast jeżeli ktoś zaspokoi się Panem Bogiem, zatrzyma się na Panu Bogu, to będzie potrafił cieszyć się tym, co ma tu i teraz. Kochani, Pan Jezus przychodzi w Eucharystii do nas, aby zaspokoić nasz głód. Jeżeli Pan Bóg zaspokoi nasze serce, to wówczas to wszystko, czego będziemy doświadczać, będzie nam wystarczające i będziemy się potrafili nim cieszyć. Zanim przekażę Wam, kochani, Boże błogosławieństwo, to mam do Was nietypową prośbę.
Być może ktoś z Was będzie mógł mi pomóc. Mianowicie szukam owieczek i baranków, które nie będą się mnie bały, z którymi będę mógł nagrać czołówkę na Zielone Pastwisko, żeby coś zmienić, ale takie owieczki, z którymi mógłbym po prostu zrobić, nie wiem, selfie, pobeczyć razem, porozmawiać razem. A marzę o tym, żeby mieć taką jakąś owieczkę, którą założyłbym tutaj sobie na szyję. Marzę o tym, nie wiem, może kiedyś mi się spełni to marzenie. Może znacie takie miejsca, może gdzieś tam w górach. Ja chętnie przyjadę. Wiecie, że sam nagrywam Zielone Pastwisko, mam kamerę, mam komputer, sam umieszczam na internecie i na dwóch kanałach, na kanale Archidiecezji Łódzkiej i również na kanale moim osobistym, czyli Piotr Kleszcz 2. I marzę o tym, żeby to zrobić jeszcze lepiej niż dotychczas. Być może ktoś z Was będzie mógł mi wskazać i pomóc. Jeśli tak, to umieszczę e-mail u dołu i na ten e-mail możecie pisać informacje. Może coś z tego będzie. A jak nie, to będzie tak jak teraz i tak będzie pewnie dobrze. Przyjmijcie Boże błogosławieństwo. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Wszystkiego dobrego, kochani. Szczęść Boże, Papa. Do jutra.